Cześć, nazywam się Patrycja Demichowicz. Jestem szkoleniowcem marki NaiLac we Wrocławiu. Pokażę Wam, jak łatwo i precyzyjnie aplikować nasze lakiery. Jak wiecie, w dużej mierze sposób aplikacji produktu zależy nie tylko od zawartego w nim pigmentu, ale także od sposobu trzymania pędzelka. Łatwym sposobem na przyspieszenie pracy jest przetarcie paznokcia pokrytego bazą suchym wacikiem, dzięki czemu pigment rozprowadzi się bardziej równomiernie. Przecieramy w jedną stronę w kierunku wolnego brzegu i przystępujemy do pracy. Mleczne budyniowe odcienie, na przykład te z serii F, aplikujemy w następujący sposób. Pamiętajcie o tym, żeby pędzelek był ułożony jak najbardziej na płasko. W przypadku lakierów mlecznych, budyniowych nie możemy zbyt mocno go dociskać, ponieważ zdejmiemy produkt zbyt mocno. Pędzelek kładziemy płasko i delikatnie muskamy powierzchnię paznokcia. Dosuwamy do skórek i delikatnymi ruchami wyrównujemy jego powierzchnię. Lakiery pastelowe musimy aplikować cienkimi warstwami, aby ich utwardzenie było jak najbardziej efektowne. Kładziemy sobie produkt na środek paznokcia i bardzo płaściutko, ale z delikatnym naciskiem rozkładamy po powierzchni. Pamiętajcie, żeby kłaść pędzelek kawałek dalej niż miejsce, w którym docelowo chcecie położyć produkt. Czyli przygotowujemy sobie pędzelek, kładziemy na środek, delikatnie dociskamy i rozsuwamy produkt w miejsce aplikacji. Pędzelek jest bardzo, bardzo płasko. Przykładamy i dociskamy. W ten sposób rozprowadzicie produkt cienką warstwą, całkiem równomiernie. W przypadku lakierów o większej mocy krycia możemy sobie pozwolić na troszeczkę większy nacisk, ale musimy pamiętać o tym, żeby pędzelek, a właściwie jego kąt do płytki, nie przekraczał czterdziestu pięciu stopni. Nakładamy sobie produkt w centralnej części paznokcia i delikatnymi ruchami rozprowadzamy ku wolnemu brzegowi. Także dziewczyny, pamiętajcie, efekt końcowy Waszej stylizacji zależy nie tylko od zawartego w lakierze pigmentu, ale także od kąta, pod jakim trzymacie pędzelek.